Dzisiejsza Ewangelia rozpoczyna się od słów, że Jezus przywołał uczniów do siebie. To jest nasza sytuacja, w której się teraz znajdujemy. Jezus nas przywołał do siebie. Przyszliśmy tutaj z różnych dzielnic Warszawy, przyjechaliście, przyszliście spacerem. Przywołał nas Jezus. Oby to słowo określało także sytuację naszą wewnętrzną. Jestem przy Chrystusie. Nie przy wczorajszym grillu, nie przy jutrzejszej wizycie u lekarza, nie w domu jeszcze coś tam zostało mi do zrobienia, tylko żeby rzeczywiście Jezus przywołał mnie nie tylko fizycznie, ale duchowo, żebyśmy do Niego przylgnęli w czasie tej mszy świętej, nie narzucając Mu naszych tematów i problemów, ale wsłuchując się w to, co On ma nam do powiedzenia.
Czytanie z księgi proroka Amosa. Amazjasz, kapłan w Betel, rzekł do Amosa: Widzący, idź, uciekaj sobie do ziemi Judy. I tam jedz chleb, i tam prorokuj. W Betel więcej nie prorokuj, bo jest ono królewską świątynią i królewską budowlą. I odpowiedział Amos Amazjaszowi: Nie jestem ja prorokiem, ani nie jestem uczniem proroków, gdyż jestem pasterzem i tym, który nacina sykomory. Od trzody bowiem wziął mnie Pan i Pan rzekł do mnie: Idź, prorokuj do narodu mego izraelskiego. Oto Słowo Boże.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, który napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. W Nim mamy odkupienie przez Jego krew, odpuszczenie występków według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli według swego postanowienia, które przedtem w Nim powziął dla dokonania pełni czasów, aby wszystko na nowo zjednoczyć w Chrystusie jako głowie, to co w niebiosach i to co na ziemi. Oto Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus przywołał do siebie 12 i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi. I przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie. Ale idźcie obuci w sandały i nie wdziewajcie dwóch sukien. I mówił do nich: gdy do jakiego domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakim miejscu was nie przyjmą i nie będą was słuchać, wychodząc stamtąd strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Oni więc wyszli i wzywali do nawrócenia, wyrzucali wiele złych duchów oraz wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Oto słowo Pańskie. W ostatnich chwilach, w ostatnich minutach przed rozesłaniem uczniów dzieje się to, co się dzieje zawsze przed wyjazdem. Teraz mamy czas wyjazdów, ktoś wyjeżdża, to jeszcze mama w drzwiach mówi: pamiętaj, tylko zadzwoń, jak przyjedziesz, pamiętaj, uważaj na siebie, pamiętaj, żebyś tam pilnował wszystkiego. Takie ostatnie, najważniejsze rady. Gdzie, czy masz bilet, czy masz paszport, czy masz dowód, czy wszystko zabrałeś. Jezus też przed wysłaniem apostołów chce coś powiedzieć najważniejszego, najistotniejszego. I co robi? Przywołał 12. Ja wam Państwu zawsze mówię, żeby się wczytywać w te szczegóły Ewangelii. Przywołał 12 i jeszcze jest podkreślone, do siebie przywołał, żeby było jasne. Od czego się misja zaczyna? Od bliskości z Chrystusem. Chcę, żeby oni byli blisko, ale nie ja pójdę do was, tylko wy przyjdziecie do mnie. Pamiętajcie, jak się Pan Jezus zawsze umawiał, to wchodził na górę i mówił: przyjdźcie do mnie, będę na was czekał na górze. Wszedł na górę, a za nim jego uczniowie. To my mamy dojść do Jego mentalności, to my mamy dojść do Jego spojrzenia. Bo proszę Państwa, bardzo często zaczynamy naszą modlitwę, na życie duchowe oparte jest na tym, że my przywołujemy Pana Jezusa. Panie Jezu, przyjdź do mojego domu. Tam trzeba poprawić tatę, męża trochę skorygować, zdrowia nam wszystkim dołożyć, jakoś materialnie poprawić. Przyjdź, Panie Jezu, do mojej samotności, bo to trzeba mi dziewczynę znaleźć, studia jakoś słabo mi idą. Przyjdź, Panie Jezu. Oczywiście, proszę Państwa, pamiętajmy, że były takie sytuacje, że ktoś Pana Jezusa wołał i On szedł. Do tej córeczki chorej, z tym setnikiem szedł. Tak, Jezus przychodził do ludzi, ale przychodził do uczniom, kazał przychodzić już do siebie. Już uczniom kazał przychodzić do siebie. W tym symbolu, powtarzam, jest, przepraszam za takie mocne słowo, kto kogo nagnie. Czy my nagniemy Pana Jezusa do naszej wizji świata?
Do naszej koncepcji świata? Czy Pan Jezus nauczy nas tego bogactwa, które przyniósł nam od Ojca z nieba? Wielu przywołuje Pana Jezusa taką mentalnością, czy mi się religia przyda, czy mi Kościół pomoże, czy dopasuje się do mojego sposobu myślenia. My chcemy Pana Jezusa nieraz wtłoczyć w nasze pojmowanie świata, w nasze problemy, w nasze pragnienia, w nasze marzenia, wcisnąć Pana Jezusa. I dlatego nam religijność niekiedy nie idzie, ta religijność jest jakaś chora po prostu, dlatego, że tego się nie da zrobić. Proszę Państwa, byłem teraz na spotkaniu młodzieży, piękne notabene spotkanie, 2000 młodych ludzi, rozmodlonych, roztańczonych, czyste takie Boże twarze. I odpowiadałem na pytania młodych, którzy zadawali mi przez mikrofon, tak publicznie. I skończyła się tę część programu, ja gdzieś tam szedłem z księżmi na obiad i podchodzi chłopak, czy ja jeszcze księdzu mogę zadać jedno pytanie? Proszę bardzo, zadaj. Proszę księdza, my spożywamy ciało Chrystusa. Tak. No to jesteśmy kanibalami. Ja mówię, wiesz, ale to jest ciało mistyczne, ciało nadprzyrodzone. To jest ciało już uwielbione pod postacią chleba i wina. Widzę, że słowa mistyczne, uwielbione, to do niego nic nie trafia, ale zjemy to ciało Chrystusa, tak. No to jesteśmy kanibalami. Ja mówię, wiesz, to problem polega na tym, że jest esencja i akcydentalia, istota i przypadłości. Ale jesteśmy kanibalami. On to wziął gdzieś tam z internetu, bo takie pytania pod tytułem, czy Pan Bóg może stworzyć taki kamień, którego nie podniesie, no to robią furorę nieraz u młodych ludzi, że ale Pana Boga przydybałem. Nie stworzy takiego kamienia, co go nie podniesie. I ja chcę w Boga, w Trójcy Świętej Jedynego, wcisnąć do swojego jakiegoś problemiku. Proszę Państwa, my mamy właśnie takie pytania, dlaczego mi się nie wiedzie w życiu, dlaczego się rozchorowałem, dlaczego coś straciłem, dlaczego mnie z pracy wyrzucono. I Panie Boże, odpowiedź mi na to. Kochani, bardzo jest łatwo postawić pytanie proste, efektowne, ale odpowiedzieć na to pytanie, może ktoś z Państwa w Kościele jest informatykiem. Ja bym powiedział, mógłbyś mi wyjaśnić, jak działa komputer? Nie wyjaśni mi. W 5 minut, ani w 10, ani w godzinę, ani w 20 minut. Ja już nieraz fizyków pytałem, czym jest fala radiowa. Jeszcze takiego nie spotkałem, który by mi to wytłumaczył. Może ja jestem taki wyjątkowo jakiś nieporadny z tej fizyki, ale wielu mówi, proszę księdza, to by trzeba postudiować trochę, żeby się zorientować. Pytanie Panu Bogu jest postawić bardzo prosto, ale odpowiedź, proszę Państwa, dlaczego ja korzystam z komputera? Ja nie wiem, jak to działa. Ja nie wiem, jak ten internet działa, że ja coś nacisnę na klawisz, a w serwerze w Ameryce coś się szuka. Ja nie wiem. Ale ja komputera nie wyrzucam, bo wielu ludzi mówi, ja nie wiem, jak Pan Bóg działa, to religia jest podejrzana, ja z niej nie korzystam. Ja korzystam z komputera, dlatego, że nie go rozumiem, tylko że to działa. Ja piszę i się drukuję. Proszę Państwa, dlaczego ja korzystam z chrześcijaństwa? Czy ja rozumiem Eucharystię? Nie rozumiem Eucharystii i nikt nie rozumie na świecie. Czy ja rozumiem Biblię do końca? Nie rozumiem, ale ja jedno wiem, to działa.
Jak czytam życiorysy świętych, jak sam pojadę na rekolekcję, wyciszę się, uduchowię się, jak się wyspowiadam szczerze, jak widzę, że doznam od kogoś uczynku miłości, bądź uda mi się wobec kogoś zrobić uczynek miłości, to działa. A my chcemy, proszę Państwa, to konsekwentnie, gdyby ktoś tak chciał postępować, to wszyscy, którzy nie rozumiemy, jak działa układ scalony czy procesor, powinniśmy komputery wyrzucić. A może tam diabeł siedzi w tym procesorze? Nie, nie siedzi diabeł. Ale nie zrozumiemy. Pytania są bardzo trudne. O Eucharystię, o Biblię, o historię, o Żydów, o Stary Testament, o to, dlaczego Pan Bóg tak wtedy postępował, nie tak. Oczywiście bibliści szukają, teologowie szukają. Pytać to nie grzech. Jezus nikogo nie skrzyczał za stawianie pytań. Ale zrozummy, że jest to, że my Pana Jezusa nie wciągniemy do naszych pojęć. Nie wciągniemy do naszych pojęć. Jeśli ktoś koniecznie chce Panu Bogu stawiać jakieś pytania, no to trzeba postudiować. To są naprawdę skomplikowane sprawy. Ja z jakąś taką rozbawieniem słucham nieraz rozmów dotyczących tam teologii, Pana Boga, moralności. Rozmów na tematy, które napisano 1000-stronicowe doktoraty. A my na podstawie intuicji chcemy to tak, proszę Państwa, jak się mąż bierze ze śrubokrętem za komputer w samochodzie, to żona mówi, nie rusz tego, bo jeszcze popsujesz, nie dotykaj tego, pojedziemy do mechanika, on to zrobi. Facet ma taką pokusę, żeby tym śrubokrętem tam podziałać w tym komputerze. Podobnie jest, jeśli chodzi o Pana Boga. Trzeba ostrożnie z tym śrubokrętem naszej wiedzy i naszego intelektu, jeśli zaczniemy roztrząsać sprawy Boże. Jedno wam mówię i wy to widzicie, to po prostu działa. Ludzie żyjący moralnie, ludzie żyjący pokornie, ludzie żyjący uczciwie naprawdę doznają szczęścia. Pycha, jak pokazuje życie, a mówi o tym Biblia, często idzie przed upadkiem. I dlatego powtarzam, jest tu, nawiasem mówiąc, wspominam tego chłopca, który mi to pytanie o ten kanibalizm postawił. Jest to dramat młodych ludzi, którzy ze swoim umysłem 13, 14, 15-letnim porywają się na problemy, które przerastają możliwości ich pojmowania. Ja Państwu mówiłem, że byłem w tym gimnazjum warszawskim. 3 tematy były na spotkaniu z gimnazjalistami. Homoseksualizm, prezerwatywy, AIDS. I oni się na to porywają, na te tematy. Wiadomo, te tematy teraz w mediach są no takie nośne. I nie mogą sobie z tym poradzić. Bo proszę Państwa, Pan Bóg to nie tak wymyślił, że 13-14-latkowie będą rozważać tematy, skomplikowane tematy moralne, skomplikowane tematy teologiczne i biblijne. Pan Bóg wymyślił to tak, że młody człowiek będzie miał chrześcijan rodziców i będzie podziwiał swojego ojca, który jest wspaniałym człowiekiem i mówił, mój ojciec się modli, mój ojciec chodzi do kościoła, mój ojciec jest odważny, mężny, kocha mnie, opiekuje. I ja nie muszę sprawdzać religii, bo ja widzę, że ona po prostu działa. Tylko w wielu rodzinach teraz takiego ojca nie ma, takiej matki nie ma, wspólnej modlitwy nie ma, to jest wszystko pogubione i młodzi ludzie sami zaczynają sprawdzać religię. A czy tam jakiegoś kłamstewka nie ma? A czy nas księża nie chcą zagonić w jakiś, prawda, kołchoz duchowy, czy czegoś takiego?
Młodzi, do wielu pytań, które stawiamy religii i Panu Bogu, do odpowiedzi dojdziemy, ale na to naprawdę, proszę mi zrozumieć, trzeba czasu, trzeba wykształcenia, trzeba zorientowania się w temacie, trzeba pokory, jakiegoś mozolnego roztrząsania problemów. Nikt nie odpowie w 15 minut, jak działa komputer. To trzeba poznać system zero-jedynkowy, elektrony, elektronikę i dopiero może potem po jakimś czasie człowiek się w tym temacie zorientuje. Podobnie, a nawet jeszcze bardziej skomplikowany sposób dochodzi się do prawdy Bożej. Jezus przywołał 12 do siebie. Ja to Państwu jako leitmotiv ciągle powtarzam, dlatego że nieustannie, nieustannie spotykam się z ludźmi, dostaję listy i 95% ludzi chce coś od Pana Boga. Nie bliskości z Panem Bogiem. Choroba matki, traumatyczne przeżycia z dzieciństwa, kłopoty w małżeństwie, wnuczek nie chce się uczyć. Panie Boże, Panie Boże, daj mi to, daj mi to, daj mi to, daj mi to. Jeden na 100 przychodzi, mówi, chcę być blisko Chrystusa, chcę Go kochać, chcę, żeby był sensem mojego życia, chcę żyć Jego życiem. Proszę Państwa, przypominam i będę przypominał to do upadłego, dlatego że Pan Jezus nie jest od tego, żeby się wtłoczyć w nasze życie. On nas wszystkich jak dzieci chce wyciągnąć z tego świata i przeprowadzić do nowego życia. I tego musimy chcieć. Pierwsze przykazanie: będziesz miłował Pana Boga swojego, który jest, jaki jest. Jezus przywołał do siebie 12. I o co się Jezus troszczy? Wysyłając ich właśnie okazujemy wyrazy troski. Tam masz śniadanie, pamiętaj, żebyś brał leki, mówią mamy do dzieci, żony do mężów, uważaj, żebyś za szybko nie jechał, no te wszystkie. I teraz patrzmy, o co Jezus się najbardziej troszczy. Co jest największym niebezpieczeństwem dla apostołów i przed czym ich chce przestrzec. Rozsyła ich po dwóch. Rozsyła ich po dwóch, proszę Państwa. Nie ma bardziej upokarzającego rzeczywistości dla człowieka jak relacja z kimś innym. Jezus troszczy się o ich pychę, bo daje im władzę, oni będą czynić cuda i szatan może to wykorzystać, że im po prostu się w głowie przekręci z tej pychy i zarozumiałości. Więc rozsyła ich po dwóch, proszę Państwa. Ja Państwu opowiadałem chyba kiedyś, jak było w początkach zakonu redemptorystów, że jak któryś mnich wchodził na ambonę i głosił kazanie i zaczynał się popisywać, widział, że ludzie go słuchają, więc się popisywał, to bracia go brali za habit i z tej ambony ściągali. Ja nieraz tak patrzę tutaj z niepokojem na lektorów, czy mnie, jak się zacznę popisywać przed Państwem. Ale pycha jest najbardziej niebezpieczna i dlatego wysyła ich po dwóch. Wiesz, dlaczego masz trudnego męża? Wiesz, dlaczego masz trudną żonę? Wiesz, dlaczego masz trudną mamę? Bo Pan Bóg chce cię ocalić od największego niebezpieczeństwa na świecie, od pychy. I dlatego chrześcijaństwo nie jest religią samotności. Te wszystkie pytania, czy jest powołanie do bycia singlem. Nie ma powołania do bycia singlem. Może być powołanie do stanu bezżennego, Ale chrześcijanin to nie jest człowiek samotny. Chrześcijanin to jest człowiek, który żyje z innymi i których sobie nie dobiera. Proszę zwrócić uwagę, jak Jezus się dalej troszczy o ich pychę. Gdy do jakiego domu wejdziecie, zostańcie tam. Proszę Państwa, my sobie zmieniamy domy. Ta przyjaciółka była fajna, ale po 2 latach mi podpadła. Miałem nową przyjaciółkę, sympatyczna, ale po 3 latach mi podpadła. Byłem zaprzyjaźniony z taką rodziną, ale mi się nie spodobali. Zmieniłem sobie rodzinę. Zmieniamy domy, zmieniamy środowiska, dopasowywując do siebie. A Jezus mówi, jak poznasz przyjaciela, to bądź mu wierny do końca życia, nawet jak się pokłócicie i się posprzeczacie. Jak masz sąsiadów, Bóg ci dał takich sąsiadów, to staraj się z nimi żyć w zgodzie. To są pewne zadania. My, proszę Państwa, tak traktujemy powołanie nasze kapłańskie. Jak Bóg ci dał taką parafię, ona może nie jest idealna, może to nie jest idealna wspólnota ludzi, ale muszę sobie zmienić parafię, w tamtej będzie mi lepiej, a w tamtej się też nie podoba, to idę sobie do jeszcze innej. Co to byłby za ksiądz, co to byłby za pasterz, który by sobie wymieniał ludzi? Jezus mówi, jak wejdziesz do domu, to tam zostań, aż skończysz swoje dzieło. Oczywiście to jest kwestia dyskutowania, to nie znaczy, że jak dziewczyna pozna pierwszego chłopaka, to już ma się z nim wychodzić za niego za mąż. Ale uważajmy, czy nie zmieniamy sobie łatwo ludzi, środowisk. Ludzie zmieniają dzisiaj. Żony zmieniają, rodziny zmieniają, domy zmieniają, bo mi się nie podoba, bo mi się znudziła, bo ten ktoś zaczął być trudny. Gdy do jakiego domu wejdziecie, zostańcie, a stamtąd wyjdziecie. No i Jezus mówi dalej, nie wdziewajcie dwóch sukien, nie zabierajcie pieniędzy, nie zabierajcie trzosu. Po co to wszystko? Po to, żeby było trudno, żeby chodzili głodni, żeby się czuli niepewnie? Na pewno tak. Proszę Państwa, ja przypomnę, jaka była Ewangelia przed tygodniem. Przed tygodniem była Ewangelia, że Pan Jezus z uczniami przyszedł do rodzinnego miasta, do Nazaretu i nie mógł tam zrobić żadnego cudu. To była pierwsza taka, w cudzysłowie, porażka Jezusa Chrystusa. Uczniowie patrzą, a ich mistrz, który był wielki, który robił takie cuda, nagle jest bezradny i nie może uczynić cuda. I wydawać by się mogło, że teraz będzie stało się jakieś niepowodzenie, a jeśli niepowodzenie, to stało się coś złego. I w tym momencie, kiedy być może oni są trochę podłamani, Jezus ich wysyła i co się dzieje? Oni wyszli i wzywali do nawrócenia, wyrzucali też wiele złych duchów i wielu chorych uzdrawiali. Porażka Jezusa w Nazarecie, Jezus ich rozsyła i odnoszą sukces. Wiesz, dlaczego w twoim życiu była porażka? Żebyś odniósł sukces. Tak Pan Jezus działa. Coś się nie udało. Nie załamuj się. Chodziło tylko, żeby cię ustawić do startu na sukces. A ten start na sukces często zaczyna się z jakiejś depresji, z jakiejś niecki o ujemnych parametrach.
Oni odnieśli sukces apostolski, ale Jezus zaskakująco zadziałał zaraz po jakiejś swojej porażce, po pozornym niepowodzeniu. I jeszcze mówi, nie zabierajcie pieniędzy, nie zabierajcie chleba, jeszcze ich osłabia, bo ja będę działał. Kochani, wiecie, dlaczego nam w życiu nie wychodzi? My za dużo działamy, za dużo gadamy, za dużo myślimy i po prostu jesteśmy za mądrzy. Kochani, ja czytam nieraz w internecie, chodzę na te różne fora, bo szukam odpowiedzi, na które mi ludzie stawiają pytania. Nieraz nie wiem, więc szukam w internecie odpowiedzi. Trafiam nieraz na jakieś fora katolickie, gdzie ludzie dyskutują o różnych sprawach. Domyślam się, że są to ludzie jakoś nieco zagubieni. Patrzę po ilości godzin, ile oni siedzą przed internetem. To jest taka diagnoza, że człowiek jest trochę zagubiony, że nie ma w realu przyjaciół, tylko siedzi i stuka. To ja widzę, że ci ludzie, są to często nastolatkowie, dwudziestolatkowie, na litość boską oni się znają na wszystkim. Po prostu wcielona encyklopedia katolicka. Oni wiedzą wszystko o papieżach, o inkwizycji, o księżach, o tym. A ja mówię teraz poważnie, bez ironii. Oni naprawdę sporo wiedzą. Tylko że ta spora wiedza prowadzi ich do tego, że siedzą przed komputerem godzinami. Po co to wiedzieć? Po co to wiedzieć? Jezus mówi, bądźcie ubodzy. Nie zabierajcie pieniędzy trzosa, bądźcie bezradni. I jeszcze jedno, uderzenie w pychę, w potencjalną pychę, bo Jezusowi przede wszystkim On się bał o te dzieci, że jak pójdą, zaczną robić cuda, to tak w pychę wpadną, nie będziecie mieli chleba, nie będziecie mieli pieniędzy. Na co ich Jezus skazuje? Oni muszą robić coś, czego my nie cierpimy. Poprosić. Proszę Państwa, jak my nie lubimy prosić, to już mówimy, zdechnę z głodu, a nie będę prosił. Zdechnę z głodu, a nie poproszę. Jakie to jest trudne. Mamo, muszę cię poprosić o pomoc. Tato, podwiózłbyś mnie. Tego ojca, wczoraj się z nim kłóciłem, a teraz muszę go poprosić, żeby mnie podwiózł. Pożycz parę groszy do przyjaciela. Słuchaj, mógłbyś mi pomóc, bo mam chorą mamę, mógłbyś przy niej trochę posiedzieć, bo muszę wyjść. Wiecie, dlaczego my często zarabiamy pieniądze i lubimy pieniądze? Nie tylko dlatego, żeby sobie kupię, co chcę. Nie muszę prosić. Jak mam kasę, to sobie wynajmę pielęgniarkę, zamówię sobie taryfę, kupię sobie co chcę, pojadę gdzie chcę, zamówię sobie nauczyciela, nie będę musiał prosić. A jak człowiek nie ma pieniędzy, to musi prosić sąsiada o podwiezienie, znajomego, żeby synowi posiedział z korepetycjami. Musimy prosić, żeby ktoś mi tam pożyczył coś, wyjaśnił coś. I Jezus ich skazuje na rzecz nieprawdopodobną. Zabronił im zabierać chleba. Przecież wiadomo, że chłopaki zgłodnieli za parę godzin. Żeby przeżyć, musieli coś zjeść. Co im pozostawało? Poprosić. Mógłbym prosić kawałek chleba? Ale wstyd dla pychy, jakie uderzenie. Jezus ich zabezpiecza. Proszę Państwa, dlaczego nam się w życiu nie wiedzie? Dlaczego chorujemy? Żebyśmy poprosili. Brata, siostrę, słuchaj, źle się czuję. Mógłbyś ze mną pobyć, mógłbyś gdzieś poszukać lekarza, mógłbyś. Tylko że my często wolimy sami chorować, a nie poprosimy. Nie poprosimy. Dlaczego czegoś nie rozumiemy, dlaczego coś się złego dzieje?
Wielu ludzi nie poprosi księdza o rozmowę, o spowiedź całego życia. A już jakoś to będzie. Przyzwyczaiłem się do tych wyrzutów sumienia. Jezus prosił i chce tego nauczyć swoich uczniów. Jedną rzecz im pozwala zabrać – sandały. No właśnie, proszę Państwa, wczoraj się nad słownikami biblijnymi nasiedziałem, dlaczego zabrania zabierać sukien, a sandały pozwala, ale znalazłem. Boso chodzili niewolnicy. W tamtych czasach boso chodzili niewolnicy. Jak ktoś miał sandały na nogach, to był znak, że jest wolny. I to jest piękny, piękny znak. Wolność daje pewność siebie. Jak jesteś zniewolony opinią, co o mnie powiedzą. Jezu, jak wypadnę, jak ja wyglądam. Moja koleżanka wyszczuplała o kilogram, a ja przytyłam o kilogram. Mój kolega zna francuski, spotkaliśmy Francuzów, ja nic nie umiem powiedzieć. Jezu, ale fatalnie. Jak ktoś jest zniewolony, jest niepewny. Proszę Państwa, ja 10 lat temu byłem z moimi przyjaciółmi księżmi w Chorwacji. No i pierwszy dzień w Chorwacji poszliśmy nad morze i totalne zaskoczenie, wielu z Państwa na pewno było, skaliste dno. O matko, nie można dojść do tej wody. Chodzi się tak pół kroczku, kroczek i nagle facet, widzę, idzie sobie facet w pas po wodzie, gwiżdże sobie, idzie jak po Marszałkowskiej, szybko. Ja mówię, Jezu, cudotwórca. Co jak się okazało, jak wyszedł z wody? Miał na nogach sandały. Chodził po skałach, a my pół kroku na godzinę z wielką asekuracją i potem nogi pokaleczone jeszcze. Mieć sandały. Wolność. Jestem wolny i wtedy jestem pewny w towarzystwie. To nic, że strzelę gafę. To nic, że czegoś nie wiem. To nic, że nie mam urody Sophii Loren. To nic, że nie jestem tak super elokwentny. Pomylę się, ale jestem wolny i wtedy chodzę. Jezus dał im sandały, te drogi palestyńskie w tamtych latach to nie była Marszałkowska, to nie była kostka Bauma, tylko to były naprawdę skaliste drogi. I Jezus mówi, macie chodzić pewnie, macie chodzić szybko, macie chodzić mocno, bo jakbyście chodzili boso, to byście chodzili właśnie z taką prędkością. Proszę Państwa, jak widzę, jak człowiek poraniony na sercu przychodzi nieraz do mnie porozmawiać, to wchodzi do pokoju i idzie, jakby był bez sandałów. A ja miał rozsypane na podłodze szkło. I idzie powoli, siada na krawędzi i w ogóle nie wie, i ruch ręką i w ogóle taki jest sparaliżowany. Sandały jako symbol godności. Państwo pamiętacie, to też wam kiedyś opowiadałem, jak ja miałem w dzieciństwie kłopoty z sandałami, ponieważ u mnie chłopcy na podwórku dzielili się na dwie grupy. Jedna grupa to były tych twardzieli, co mieli Rolling Stonesówy, Beatlesówy, Trampkokorki i w ogóle jakieś super buty, a druga grupa to byli ci, co mieli sandałki. Dramat dla faceta. Jak ja czytałem w Ewangelii, że Pan Jezus miał mieć sandały, że apostołowie nosili sandały, to ja już nie chciałem chodzić do kościoła, tylko strzelać z procy pod śmietnikiem. Tylko że potem, pamiętacie na filmie Pasja Gibsona, jak Jezus sandałem zabija węża, jak mu przyładował w głowę. To ja zrozumiałem, że to nie był taki sandał a la Japonki jakieś, Tylko to był niebezpieczny dla zdrowia i życia sandał, twarda, mocna skóra, rzemieniami owinięte nogi. I o takie sandały chodzi Panu Bogu. Żebyśmy mieli takie sandały, żebyśmy chodzili pewnie, mocno, ale pamiętajcie, sandały jako symbol wolności. Kochani, przywołał Chrystus do siebie apostołów, chciał, żeby byli blisko, a potem rozsyłał ich po dwóch. Domyślam się, że wielu z Państwa teraz jest czas wakacji, wyjazdy, spotkania z jakimiś ludźmi, odwiedziny, ktoś do Was przyjedzie do Warszawy przenocować, bo jedzie na lotnisko, wy odwiedzicie znajomych, poznacie fajnych ludzi na Mazurach, w górach. Bądźmy świadkami Chrystusa, właśnie w tym pokoju. No, to, co się dzieje, może ten temat kiedyś podejmiemy, to, co się dzieje z antyklerykalizmem i antychrześcijaństwem, to przechodzi ludzkie pojęcie. Ja spotykam ludzi starszych, którzy mówią, proszę księdza, nie wierzyłem, ale wraca wczesny PRL. Ja nie wierzyłem, że to jest możliwe, żeby to kiedyś wróciło, a ja czytam gazety i czytam to, co czytałem w latach 50., dokładnie to. I Państwo też spotkacie ludzi, którzy już przy trzecim piwie zaczną opowiadać, jaki to proboszcz, karciarz, jaki to księża dorobkiewicze i w ogóle to chrześcijaństwo, w ogóle jak oni nieludzko działają z tym in vitro i tak dalej. Proszę Państwa, proszę pamiętać, wszystkiego nie rozumiemy. Tam analizować, który proboszcz karciarz, który święty, który... Zostawmy. To działa. To działa. Jak się Państwo komputer raz zawiesił, czy się spalił twardy dysk, nie wyrzuciliście go. Naprawiliście i używacie dalej. To działa. Chrześcijaństwo daje życie. Chrystus przywołuje nas dzisiaj blisko do siebie, żeby nam to powiedzieć. Żeby nam to powiedzieć. Pozwólmy Mu się rozesłać po dwóch i pamiętajcie Państwo, zabierajcie ze sobą sandały, szczególnie jak jedziecie do Chorwacji, żeby śmigać po skalistym dnie. Ale tak mówiąc poważnie, prośmy, przystąpmy do Chrystusa i prośmy nie tylko właśnie o zdrowie, o powodzenie, o materialny sukces zawodowy, ale Panie, daj mi taką wolność. Daj mi taką wolność, żebym się poruszał pewnie, a Ty byś Ty był moją mądrością, światłem i drogą. Powstańmy. Jezus pragnie bliskości z nami. Ufni w Jego miłość, przedstawmy Mu teraz nasze prośby i błagania. Módlmy się za Kościół Święty, aby wszyscy chrześcijanie także pragnęli od Pana Boga nie dostać coś, pragnęli nie czegoś, ale pragnęli serca Jezusowego, ukochania Go, rozmiłowania się w Nim. Ciebie prosimy. Pomódlmy się za tych wybranych i posłanych przez Chrystusa, za biskupów, kapłanów, by byli pokorni, by także umieli prosić, przepraszać o pokorę dla wszystkich nauczających Ewangelii. Ciebie prosimy. Za wszystkie rodziny, za wszystkich ludzi dotkniętych skutkami tegorocznej powodzi. Niech ci, którzy mogą, podzielą się z nimi swoim dobrem. Niech jak najszybciej do ich domów wróci pokój. Ciebie prosimy.
Pomódlmy się za wszystkich ludzi świeckich, by pamiętali, że także są posłani do głoszenia Ewangelii w swoich środowiskach. Ciebie prosimy. Za naszych zmarłych, za tych, którzy są w czyśćcu. Niech Bóg będzie dla nich miłosierny. Ciebie prosimy. I za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy pamiętali, że sukces zaczyna się niekiedy od porażki, okazanie siły zaczyna się od okazania słabości. I pamiętali, że wszystko jest w ręku Pana Boga, byśmy przed Nim byli głupi i prości. Ciebie prosimy. Panie Jezu Chryste, bądź naszą mocą, siłą, mądrością, naszym życiem, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.